Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nie będziemy pokonywać sobie. Patrzcie, mamy tu nerda. Chyba po prostu grymiarza, Buliego. Dziwnie wygląda. Profesjonala i Grimisa. A jestem Classic Noob. Także sobie poćwiczymy. O, poczekajcie chwilę. Chciałem ściszyć widzowie. <clears throat> Także myślę, że z nerdem no, spokojnie wygramy. Bo nerdy są słabe. Nie no, ja sobie robię, każdy jest tak samo porównywalny. Dobra, fajtujemy się z nim. Dobra, nerdy nie ma ze mną szans. Dobra, ale sobie spróbujmy z Gramisem. Ja mu nic nie robi, widzowie. Jest tu jajko jakieś coś. Nie no, nie ma. Dobra, to sobie kilka razy z nerdem powalczymy. Dobra, widzowie, jeszcze kilka razy i możemy iść od tego nuba. Dobra, widzowie, mamy jakąś supermoc. Także widzowie, mamy pierwszą supermoc. Fire, noob. Aha. Mam pytanie, czym to się różni od nooba? Chyba dlatego jestem za słaby. Dobra, nerdzika to pokonam chyba kilka strzałów. Dobra, ale trzeba poćwiczyć. No to ćwiczymy, widzowie. Patrzcie, jak nam leci. No patrzcie, jak nam to leci, nie? W ogóle mam jedno pytanie. Za ile jest rebirth? Bo bym sobie tak chętnie zrobił.
Dobra, 25 pucharków to nie aż tak dużo. To chyba byśmy potrzebowali tak 5 koła siły. Zaraz wracam. A w ogóle widzowie nie zauważyłem, ale już mamy ten odblokowany. Dobra, widzowie, łatwo poszło, w 5 sekund miałem. Dobra, ale z nim to wygramy. <clears throat> Poczuł. Dobra, 5 za niego to dam radę, nie? Jeśli chcielibyście odcinki ze specjalnym gościem. Dobra, prawie z nim umarłem. No to możecie pisać w komentarzu, albo jeśli byście chcieli zagrać ze mną w Roblox, to piszcie w kom. Dobra, możemy robić rebirthik. Jeszcze jedno pytanie, czy tam to mi się zapisze? Tak, mi się zapisze. To kolejny raz ćwiczymy do 5. Aha. Nie, no super. Muszę odblokowywać wory. Dobra. Dobra, widzowie, trochę sobie tutaj posiedziałem. Dużo odblokowałem przy okazji. Tego to pokonam. Dlatego by się przydało, ale tego najpierw sobie pokonamy. Ale szybko. Ja 10 koła mu zabieram, dobra, nie no, musimy ćwiczyć. Do ilu? 40 koła. Dobra. Dam radę. Dobra, kupimy sobie to. Ciekawi mnie, jak pokonam szybko nowo. Może na strzała. No zawsze coś, nie? Także kilkaset tysięcy siły później możemy go pokonać. I ja 100 koła? No to patrzcie, nie no. Ten typ to dla mnie wyzwaniem nie jest nawet. Debil. Hmm?
No dobra, będę musiał to uzbierać, nie? I ostatni rączek. Pokonanie Buliego, który nawet nie wygląda jak Bully, nie? Myślę, że to się w sumie bardziej opłaca niż robienie rozbiórki. Ale to dobra, teraz już chyba nie dam rady. A no tak. Także widzimy się później. O, w końcu. O. Tak, trzeba by było za winy kupić 300 kóła. Fight. No ale najpierw sobie ulepszę rękawice. Masz. Ginie. Ten ból jest mega słaby, nie? Dobra, to widzimy się za chwilę, widzowie. Aha, widzowie, to jest 100, aż 100. 100 siły, nie? A na tym już 300 dostajemy. No dużo. O nie to. Także mamy już jakieś 300 koła. Damy z nim radę. Jak przegrałem? Nie. Co to jest? Oho. Także sobie poćwiczmy. Dobra, czas z nim wygrać. Nubem.
500 koła, dobra, z tym to wygrywam, więc... Ale sobie to zenchantujmy, żeby było lepsze, nie? Teraz mi to daje razy 10. Dobra, ale sobie uzbierajmy na ten enchant. I 120 dostajemy. Także kilka udanych walk później. Mamy 700, tak? 18. Dobra, sobie poćwiczmy. Także sobie to w sumie chyba ulepszymy. To jest takie trudne. Dobra, wygrałem. Kupujemy sobie to. I tysiaka, więc sobie poćwiczymy chwilę. Mam pytanie, czy w tej grze są w ogóle jakieś krainy? Czy coś? Czy to jest po prostu jedna wielka... No ten... Chyba jedna wielka... Także kilka milionów hajsu siły. No możemy go pokonać. Wiem, uzbieram skromne 2 miliony. Tylko godzina siedzenia w tej głupiej grze. Grimis leży. Dobra, ale musimy uzbierać na ostatnią moc i wtedy pokonamy oficjalnie Grimusa. I pyk. Razy 56.
O, topka. To jest ostatni. Kto ma 2 Q? Jakieś 9 Q i Strange'a. Ja mam ledwo 2 miliony, w sensie mam 2 miliony. O, tu jest Escape the Island. Oh my god. Chyba będę musiał kolejne odcinki nagrać z tej gry. Także pokonaliśmy kilkaset razy Grimisa. Dobra, z tym to jeszcze nie wygram. Także należy sobie poćwiczyć. Najmocniejszy tu daje 200. 5 koła. Teraz musimy 3 miliony mieć i w sumie chyba to dokończymy w dzisiejszym kolejnym odcineczku jeszcze, bo wczoraj nie zrobiłem, bo wiecie, miałem takie problemy techniczne i mi się w sumie nie chciało, ale dzisiaj wpadnie odcineczek z tej gry. Nie mówię, że za chwilę, ale możliwe. Pewnie wy to oglądacie jakieś, nie wiem, w sumie, nie wiem, jakieś może 11 albo 12 i wieszcie. O, a nawet nie widziałem, a już mam tak dużo. Dobra, wygramy z tym. Ja dostaję za niego więcej niż z Grimisa, nie? Dobra, ale tu mamy jakiegoś Rockiego. Chyba po prostu Bad Boya. Tu mamy, wiecie, takiego FMMA. Nie wiem. O, to jest mafia chyba. A to jest legendarny. Nie znam. Ale sobie postaram jeszcze w tym odcinku nadrobić na pierwszą supermoc tutaj. Może pokonamy tego, o tu. Za moment, wiecie, coś mi się chyba przyzrzyło. Chyba nie pokonamy.
Dobra, to poczekajcie. Dobra, widzowie, już prawie mamy 21 milionów. I pyk, mamy. Dobra. Mhm. To jest chyba po prostu żołnierz. Wygram z nim, wygram. Aha. To kilka razy musimy wygrać. Tak do 70 koła pucharków. Tak. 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 Jest. Mamy jakieś lowę. Ale w sumie, widzowie, to wszystko na ten odcinek. Zostawcie subika i lajka. A my się widzimy w kolejnym odcinku z tej gry dzisiaj.